Widzisz, ona może nic nie mówić, może zachowywać się normalnie, profesjonalnie, bezpiecznie, ale ciało prawie nigdy nie umie kłamać do końca. Kiedy kobieta odczuwa zainteresowanie, coś zawsze przecieka w mikrosekundach, w gestach zbyt szybkich, by były świadome, w spojrzeniach, które trwają ułamek sekundy za długo. To mikrowyrażenia, które wymykają się spod kontroli. Jej umysł może próbować trzymać wszystko w ryzach, ale organizm ma swoje priorytety i ty możesz nauczyć się je rozpoznawać. Problem w tym, że większość mężczyzn popełnia dwa fundamentalne błędy. Po pierwsze, traktują jeden gest jako dowód. Dotknęła ramienia? Już myślą, że to uczucie. Uśmiechnęła się? To musi być zainteresowanie, ale psychologia behawioralna działa inaczej. Żaden pojedynczy sygnał nie znaczy nic bez kontekstu. Po drugie, ignorują linię bazową. Nie znają jej naturalnego sposobu bycia. Nie wiedzą, czy zawsze dotyka włosów, czy robi to tylko przy tobie. Nie rozróżniają, czy uśmiecha się do wszystkich, czy tylko w twoją stronę. To, czego się dziś nauczysz, to nie lista trików na czytanie kobiet. To coś głębszego, zrozumienie, jak wyglądają prawdziwe sygnały zainteresowania, oparte na badaniach komunikacji niewerbalnej, psychologii emocji i neurobiologii przywiązania. I co najważniejsze, jak odróżnić grzeczność od pożądania. Bo nie chodzi o to, żebyś widział sygnały wszędzie. Chodzi o to, żebyś widział je tam, gdzie naprawdę są. Kiedy kobieta cię lubi, nawet jeśli próbuje ukryć, ciało zawsze coś zdradzi. Spojrzenie, które wraca. Zwróć uwagę na coś prostego, ale niezwykle skutecznego. Wzrok, który powraca. Nie chodzi o jedno spojrzenie, chodzi o wzorzec. Ona patrzy na ciebie. Odwraca wzrok, jakby była zajęta czymś innym i znów na ciebie patrzy. I to nie jest przypadek. Kiedy kogoś obserwujemy, nasz wzrok wędruje naturalnie. Jeśli ktoś nas nie interesuje, spojrzenie po prostu się przesuwa. Trafiamy na osobę, rejestrujemy, idziemy dalej. Ale kiedy ktoś wywołuje w nas reakcję emocjonalną, ciekawość, przyciąganie, zainteresowanie, wzrok wraca. To nie jest świadoma decyzja, to mechanizm uwagi kierowanej przez emocje. Obserwuj, czy w trakcie rozmowy grupowej, czy na spotkaniu jej oczy wracają do ciebie, nawet gdy mówi ktoś inny. Sprawdź, czy gdy odwraca wzrok, nie jest to naturalne przeniesienie uwagi na otoczenie, tylko gest unikowy. Spojrzała, poczuła, że ty możesz to zauważyć, więc odwróciła głowę, a potem znów zerknęła.
To napięcie między pragnieniem patrzenia a świadomością, że może być to zbyt jawne, tworzy ten charakterystyczny wzorzec. Spojrzenie, odwrócenie, ponowne spojrzenie. Jeśli widzisz go regularnie, to nie jest już przypadek statystyczny. To zainteresowanie próbujące się ukryć. I nie do końca mu się to udaje. Wzrok trójkątny. Jest jeszcze coś subtelniejszego, coś, czego większość ludzi nie zauważa nawet u siebie. To wzrok trójkątny. Oczy, oczy, usta, znów oczy. To sekwencja, która trwa ułamek sekundy i pojawia się automatycznie, gdy ktoś czuje przyciąganie fizyczne. Dlaczego to działa? Ponieważ ludzki mózg w kontekście zainteresowania romantycznego lub seksualnego koncentruje uwagę na dwóch obszarach: oczach, jako bramie do emocji, i ustach, które są silnie związane z intymnością, bliskością fizyczną i komunikacją proksemiczną. Gdy patrzymy na kogoś neutralnie, nasze oczy pozostają na poziomie oczu lub poruszają się swobodnie po całej twarzy. Ale gdy czujemy pociąg, mózg niejako skanuje te dwa punkty. Możesz tego nie widzieć w pierwszej sekundzie. Ale jeśli rozmawiacie twarzą w twarz, zaobserwuj, czy jej wzrok nie wędruje krótko w dół, ku twoim ustom, zanim wróci do oczu. To dzieje się szybko, czasem tak szybko, że sama może tego nie zauważyć. I właśnie dlatego to tak skuteczny sygnał. Nie będzie robiła tego przy każdej osobie, tylko przy tych, które wywołują w niej coś więcej niż uprzejmość. Jeśli dostrzeżesz ten wzorzec kilka razy podczas rozmowy, wiesz, że jej uwaga nie jest tylko intelektualna. Jest też zmysłowa. Uśmiech, który angażuje oczy, ludzie potrafią kontrolować usta. Ale oczy to zupełnie inna historia. Prawdziwy uśmiech to taki, który angażuje nie tylko dolną część twarzy, ale i górną. To tak zwany uśmiech Duchenne'a, zjawisko opisane przez neurologa Guillaume'a Duchenne'a w XIX wieku. Kiedy uśmiechamy się naprawdę, spontanicznie, z uczuciem, kurczą się nie tylko mięśnie wokół ust, ale i mięśnie pierścieniowe wokół oczu. Tworzą się te charakterystyczne kurze łapki. Oczy zwężają się lekko, a cała twarz się rozświetla. Porównaj to z uśmiechem grzecznościowym. Usta się poruszają, ale oczy pozostają niezmienione. To uprzejma maska. Wykonujemy ją, kiedy chcemy być mili, ale nie czujemy realnej radości. I to właśnie widzisz u większości ludzi przez większość czasu. Nie dlatego, że są fałszywi, po prostu społecznie funkcjonujemy w trybie autopilota.
Ale kiedy kobieta widzi ciebie i uśmiecha się, obserwuj, czy jej oczy włączają się do gry. Czy zwężają się lekko? Czy pojawiają się delikatne zmarszczki w kącikach? Czy cała ekspresja twarzy wydaje się naturalnie ciepła, nie tylko uprzejma? To ma głębsze psychologiczne podłoże. Emocje pozytywne związane z zainteresowaniem romantycznym uruchamiają układ nagrody w mózgu, który wywołuje rzeczywistą radość. Nie da się tego podrobić. Usta można ustawić. Ale zaangażowanie oczu to dowód, że ciało mówi: tak, ta osoba sprawia mi przyjemność. Jeśli jej uśmiech pojawia się tylko wtedy, gdy cię widzi i zawsze angażuje oczy, to nie jest przypadek. Mikropodniesienie brwi to jeden z najbardziej ulotnych sygnałów, ale gdy już nauczysz się go dostrzegać, zaczyna mówić ci niesamowicie dużo. Nazywa się to flash brwi, błyskawiczne uniesienie brwi, które trwa mniej niż pół sekundy. Odkrył je Ireneus Eibl-Eibesfeldt, etolog badający komunikację międzyludzką, i odkrył coś fascynującego. Ten gest pojawia się u ludzi z różnych kultur, w różnych kontekstach, jako uniwersalny sygnał rozpoznania i zainteresowania. Dlaczego to się dzieje? Kiedy widzimy kogoś, kto budzi w nas emocje pozytywne, zaskoczenie, radość, podniecenie, brwi automatycznie unoszą się na ułamek sekundy. To mimowolna reakcja ciała na bodziec emocjonalny. Nie kontrolujemy tego. Dzieje się to, zanim myśl zdąży się uformować. Jeśli zauważasz, że gdy się spotykasz nawet przypadkowo w grupie, jej brwi podnoszą się na krótki moment, jakby mówiły: o, to ty. Jest duża szansa, że ta reakcja nie jest neutralna. To sygnał, że twoja obecność wywołuje w niej reakcję emocjonalną, która wymyka się spod kontroli. Odróżnij to od podniesienia brwi, które trwa dłużej. To już jest gest świadomy, często używany do komunikacji werbalnej, na przykład przy pytaniu lub zaskoczeniu konwersacyjnym. Flash brwi to coś szybszego, bardziej pierwotnego i właśnie dlatego tak trudno go sfałszować. Pamiętaj tylko, to musi być powtarzalne. Jedno uniesienie brwi może być reakcją na cokolwiek. Ale jeśli widzisz to za każdym razem, gdy się pojawiasz, wiesz, że twoja obecność coś w niej uruchamia. Dotyk szyi i odkrywanie włosów. Jest coś niezwykle symbolicznego w tym geście. Kiedy kobieta dotyka swojej szyi, przesuwa włosy na bok lub odsłania tę część ciała.
Z punktu widzenia komunikacji niewerbalnej, szyja to jedna z najbardziej wrażliwych i bezbronnych części organizmu. Ewolucyjnie odsłonięcie szyi to gest zaufania. Sygnalizuje, że nie czujemy się zagrożeni, że możemy sobie pozwolić na pokazanie czegoś delikatnego. Ale w kontekście przyciągania to coś jeszcze innego. To gest kobiecości, subtelnej seksualności, uwodzenia, które działa na poziomie nieświadomym. Kobieta, która odsłania szyję, dotyka jej, przesuwa dłonią po skórze, włosach wokół niej, wysyła sygnał, że czuje się komfortowo pokazywać ci wrażliwą stronę, że pozwala sobie na ekspresję femininności w twojej obecności. Obserwuj, czy robi to często. Czy podczas rozmowy dotyka swojej szyi lekko, niemal nieświadomie. Czy przesuwa włosy z jednej strony na drugą, odsłaniając kark. Czy kiedy się śmieje, jej dłoń automatycznie wędruje w tę stronę. To ważne. Niektóre kobiety robią to często jako gest uspokajający, szczególnie gdy są zdenerwowane lub niepewne. Tutaj wchodzi w grę linia bazowa. Zwróć uwagę, czy robi to z innymi ludźmi tak samo, czy tylko w twojej obecności. Jeśli widzisz, że ten gest pojawia się tylko przy tobie lub jest wyraźnie intensywniejszy, wtedy przestaje być nawykiem, a zaczyna być sygnałem. I jeszcze jedno. Ten gest często pojawia się w połączeniu z innymi, na przykład z nachyleniem głowy, z uśmiechem, z kontaktem wzrokowym. Jeśli widzisz kombinację, wiesz, że to nie jest nerw, to przyciąganie, otwarcie ciała w twoją stronę. Ciało mówi językiem przestrzeni i orientacji. Kiedy ktoś nas interesuje nieuświadomienie, obracamy się w jego kierunku. To nie jest decyzja. To automatyczna reakcja układu nerwowego, który kieruje uwagę tam, gdzie jest coś wartościowego emocjonalnie. Zwróć uwagę na jej klatkę piersiową, ramiona i stopy. To trzy punkty orientacyjne, które zawsze zdradzają, gdzie naprawdę jest jej uwaga. Możesz rozmawiać w grupie ludzi, ale jeśli jej tors jest skierowany w twoją stronę, nawet gdy ona sama mówi do kogoś innego, wiesz, że podświadomie jej uwaga jest na tobie. Stopy to szczególnie dobry wskaźnik, bo najmniej ludzi kontroluje świadomie swoje stopy. Jeśli jej stopy skierowane są ku tobie, nawet jeśli rozmawia z kimś innym, oznacza to, że część jej umysłu jest cały czas przy tobie.
To sygnał energii emocjonalnej kierowanej w twoim kierunku. I odwrotnie. Jeśli jej ciało jest odwrócone, zamknięte, skręcone w przeciwną stronę, nawet jeśli rozmawia z tobą, prawdopodobnie czuje dyskomfort albo brak zainteresowania. Ciało zawsze mówi prawdę głośniej niż słowa. Kolejny element to otwartość ciała. To znaczy, czy jej postawa jest otwarta, czy zamknięta. Czy trzyma ręce skrzyżowane na klatce piersiowej, czy luzem? Czy jej ramiona są zrelaksowane, czy napięte? Jeśli w twojej obecności jej ciało się otwiera, rozluźnia, przestaje tworzyć bariery, to oznaka, że czuje się bezpiecznie i zainteresowana. Oczywiście znowu kontekst. Jeśli jest zimno, skrzyżowane ręce mogą być po prostu reakcją na temperaturę. Ale jeśli widzisz, że jej postawa się zmienia w zależności od tego, z kim rozmawia i że w twojej obecności ciało się otwiera, masz sygnał wartościowy. Nachylenie w twoją stronę. To jedna z najbardziej subtelnych, a zarazem najbardziej wymownych oznak zainteresowania. Lekkie nachylenie ciała w twoim kierunku podczas rozmowy. Nie chodzi o dramatyczne gesty, ale o tę ledwie zauważalną zmianę dystansu, o kilka centymetrów przybliżenia, które dzieje się nieświadomie. Kiedy kogoś lubi, nasze ciało chce być bliżej. To biologiczna potrzeba bliskości, która działa poniżej progu świadomości. Jeśli ona siedzi przy stole i podczas rozmowy nachyla się w twoją stronę, jeśli stoi i nieznacznie przesuwa się bliżej, jeśli w tłumie skraca dystans tak, że jesteście bliżej niż konwencja towarzyska wymaga, to sygnał, że psychologicznie pragnie zbliżenia. Możesz to sprawdzić. Lekko się odsuń i obserwuj, co się stanie. Jeśli ona nieświadomie znów się przybliży, próbując skrócić dystans, to oznaka, że przestrzeń między wami nie jest dla niej komfortowa. Nie dlatego, że jest za mała, ale dlatego, że jest za duża. To ważne też w kontekście komunikacji emocjonalnej. Nachylenie ciała w czyjąś stronę to wyraz uwagi i zaangażowania. Jeśli jej uwaga jest na tobie, jej energia emocjonalna chce być blisko ciebie i ciało to realizuje. Znowu, porównaj z innymi ludźmi. Czy nachyla się tak samo, gdy rozmawia z przyjaciółką, z kolegą z pracy? Jeśli ten gest jest zarezerwowany tylko dla ciebie, wiesz, że to nie jest przypadek.
Przypadkowy dotyk to jeden z najsilniejszych sygnałów komunikacji niewerbalnej i jednocześnie jeden z najbardziej mylnie interpretowanych. Niektóre kobiety są naturalnie dotykowe. Obejmują, klepiją po ramieniu, dotykają ręki, żartują fizycznie. To ich sposób bycia. Inne są bardziej wycofane i rzadko dotykają kogokolwiek. Dlatego tutaj ponownie wracamy do linii bazowej. Jeśli ona dotyka ludzi często, to nie jest sygnał. Jeśli dotyka tylko ciebie, albo robi to znacznie częściej i subtelniej w twojej obecności, wtedy to coś znaczy. Zwróć uwagę na kontekst dotyku. Jeśli dotyka twojego ramienia, gdy się śmieje z czegoś, co powiedziałeś, to moment emocjonalny. Jeśli dotyka twojego przedramienia, gdy coś wyjaśnia, to próba stworzenia połączenia. Jeśli jej dłoń spoczywa na twoim plecach, gdy przechodzicie przez drzwi, to gest troski i bliskości. Psychologicznie dotyk wyzwala oksytocynę, hormon więzi. Kiedy dotykamy kogoś, kogo lubimy, robimy to nie tylko po to, żeby wyrazić uczucie, ale też po to, żeby stworzyć uczucie. Dotyk buduje więź. I jeśli ona cię dotyka, to znaczy, że podświadomie chce tę więź wzmacniać. Ale uważaj na jeden punkt. Odróżniaj dotyk zapraszający od dotyku przypadkowego. Dotyk zapraszający trwa odrobinę dłużej, pojawia się w miejscach bardziej intymnych, wewnętrzna strona ramienia, dłoń, plecy i często towarzyszy mu kontakt wzrokowy. Dotyk przypadkowy to szybki klep, szturchnięcie, zderzenie w ruchu. Może być neutralny, ale dotyk, który się przedłuża nawet o ułamek sekundy, to sygnał. I jeszcze raz, kontekst. Nie wyciągaj wniosków z jednego gestu. Szukaj wzorca. Odzwierciedlanie Twoich ruchów. Jest w nas głęboko zakorzeniony mechanizm synchronizacji z ludźmi, których lubimy. Nazywa się to mirroring, odzwierciedlanie. Kiedy czujemy więź emocjonalną z kimś, nasze ciało zaczyna nieświadomie naśladować jego gesty, pozycję, rytm mowy, nawet sposób oddychania. To nie jest manipulacja. To naturalny sposób, w jaki mózg buduje relacje. Badania pokazują, że im bardziej kogoś lubimy, tym bardziej naśladujemy jego zachowanie. I dzieje się to automatycznie, bez świadomej intencji. Jeśli podczas rozmowy zauważysz, że ona przyjmuje podobną pozycję jak ty, na przykład kiedy opiera się o ścianę, ona też lekko się opiera. Kiedy przekrzywiasz głowę, ona robi to samo. Kiedy gestykulujesz, jej ręce zaczynają się poruszać w podobnym rytmie.
To znak synchronizacji. A synchronizacja to dowód, że psychologicznie jesteście na tej samej fali. Możesz to sprawdzić eksperymentalnie. Zmień pozycję ciała. Połóż rękę na stole, przekrzyj nogę i obserwuj, czy w ciągu kilku sekund ona zrobi coś podobnego. Jeśli tak, to nie jest świadoma decyzja, to automatyczna reakcja jej układu nerwowego, który próbuje stworzyć harmonię między wami. Odzwierciedlanie dotyczy też rytmu. Jeśli mówisz wolniej, a ona automatycznie zwalnia. Jeśli przyspieszasz, a ona podąża za twoim tempem. Jeśli śmiejesz się, a ona wtóruje. To wszystko są formy synchronizacji emocjonalnej. I ponownie, patrz na wzorzec. Jedno dopasowanie może być przypadkiem, ale jeśli widzisz to wielokrotnie, zwłaszcza w różnych sytuacjach, wiesz, że jej układ nerwowy próbuje stworzyć z tobą połączenie. Mikronapięcie i mikrozakłopotanie. Jest jeszcze coś, co większość ludzi pomija. Drobne oznaki napięcia, które pojawiają się, gdy kobieta czuje przyciąganie, ale próbuje je kontrolować. To lekkie zaczerwienienie, nerwowy śmiech, krótkie zawahanie w mowie, drobne gesty uspokajające. Dotknięcie ucha, poprawienie włosów, krótkie spojrzenie w dół. To nie jest objaw braku zainteresowania. To znak, że coś się dzieje, że ona czuje coś, co wywołuje w niej reakcję emocjonalną i że ta reakcja jest wystarczająco silna, by zakłócić jej komfort. Pomyśl o tym z perspektywy psychologicznej. Kiedy czujemy przyciąganie, poziom pobudzenia emocjonalnego rośnie. Puls przyspiesza, ciało uwalnia adrenalinę i dopaminę, wzrasta napięcie. I choć staramy się działać normalnie, to napięcie gdzieś musi się ujawnić. Często w gestach, które mają nas uspokoić. Jeśli zauważasz, że w twojej obecności ona wydaje się lekko nerwowa, ale w pozytywny sposób, śmieje się częściej, mówi szybciej, poprawia ubranie, dotyka twarzy, szuka wzrokiem potwierdzenia, to może być dowód, że twoja obecność budzi w niej intensywne emocje. A intensywne emocje to dobry znak, o ile nie są to emocje strachu czy dyskomfortu. Tutaj znowu kontekst. Jeśli jest to kobieta naturalnie nieśmiała, może być zdenerwowana z różnych powodów. Ale jeśli widzisz, że z innymi jest zrelaksowana, a przy tobie pojawia się to delikatne napięcie, to znak, że ty wywołujesz w niej coś więcej.
Co to wszystko naprawdę znaczy? Dotarliśmy do punktu, gdzie wszystkie te elementy muszą zostać połączone w większą całość. Bo prawda jest taka, żaden pojedynczy gest nie ma sam w sobie mocy dowodowej. Dotknęła włosów, może to nawyk. Spojrzała na ciebie, może to przypadek. Uśmiechnęła się, może to uprzejmość. Ale gdy widzisz kilka z tych sygnałów naraz, gdy pojawiają się regularnie, gdy tworzą wzorzec, to nie jest już przypadek. To dowód, że jej ciało komunikuje coś, czego ona sama może nie chcieć lub nie móc wyrazić słowami. Mózg ludzki jest niezwykle skuteczny w czytaniu emocji u innych, ale tylko wtedy, gdy uczymy się patrzeć na całość. Nasze instynkty często już to wiedzą, dlatego czasem czujesz, że coś jest, nawet jeśli nie potrafisz tego nazwać. To twój układ nerwowy odbiera wszystkie te mikrosygnały na raz i integruje je w emocjonalną pewność. Ale intuicja może cię też zwieść, zwłaszcza jeśli chcesz coś zobaczyć albo boisz się czegoś przegapić. Dlatego świadoma obserwacja oparta na zrozumieniu psychologii jest tak wartościowa. Pozwala odróżnić pragnienie od rzeczywistości. Pozwala zobaczyć, co naprawdę jest. Trzy zasady, które chronią cię przed błędem. Pierwsza zasada to linia bazowa. Zawsze obserwuj, jak ona zachowuje się z innymi ludźmi. Czy dotyka wszystkich, czy tylko ciebie? Czy uśmiecha się tak samo, czy jej uśmiech zmienia się w twojej obecności? Czy jej ciało otwiera się przy każdym, czy tylko przy tobie? Dopóki nie znasz jej naturalnego sposobu bycia, każdy gest może być mylący. Ale gdy porównasz, jak zachowuje się z tobą i jak z innymi, sygnały stają się wyraźne. Druga zasada to kontekst. Miejsce, czas, nastrój, sytuacja. Wszystko to wpływa na zachowanie. W zimnym pomieszczeniu skrzyżowane ręce to ochrona przed zimnem, nie zamknięcie. W tłumie nachylenie ciała może być próbą usłyszenia cię, nie pragnieniem bliskości. Na spotkaniu biznesowym niektóre gesty po prostu wynikają z roli społecznej. Zawsze patrz na to, co dzieje się wokół, zanim wyciągniesz wniosek. Trzecia zasada to akumulacja. Jeden sygnał to ciekawostka, trzy sygnały to możliwość. 5, 6, 7 powtarzających się sygnałów to wzorzec.
I wzorzec to dowód, że to nie jest przypadek. Nie szukaj jednego idealnego gestu. Szukaj spójności. Szukaj powtarzalności. Szukaj wielu małych rzeczy, które układają się w jedną historię. To właśnie odróżnia dojrzałą inteligencję emocjonalną od projekcji. Projekcja widzi to, co chce. Inteligencja emocjonalna widzi to, co jest. Dlaczego to ma znaczenie? Bo w końcu nie chodzi tylko o to, żeby wiedzieć, czy ona cię lubi. Chodzi o to, żebyś przestał zgadywać, żebyś przestał żyć w niepewności, analizować każdą wiadomość, każde spojrzenie, każdą sekundę ciszy. Kiedy wiesz, jak czytać rzeczywiste sygnały, przestajesz być na łasce nadziei i strachu. Zaczynasz widzieć rzeczywistość. I paradoksalnie, kiedy przestajesz desperacko szukać dowodów zainteresowania, stajesz się o wiele bardziej atrakcyjny. Ponieważ pewność siebie nie polega na tym, że wiesz, że ona cię lubi. Polega na tym, że nie musisz wiedzieć, żeby czuć się dobrze. Czytanie mikroekspresji to nie jest sposób na zdobycie kontroli nad nią. To sposób na zdobycie kontroli nad sobą, nad swoim umysłem, nad swoimi emocjami, nad swoim sposobem reagowania. Bo kiedy rozumiesz, co naprawdę się dzieje, możesz podejmować lepsze decyzje. Możesz działać z intencją, a nie z lęku. Możesz pozwolić sobie na odwagę, kiedy widzisz sygnały. I możesz zaakceptować brak zainteresowania z godnością, kiedy sygnałów nie ma. To coś więcej niż technika. To sposób myślenia. To przejście od fantazji do obserwacji, od reakcji do świadomości. Ostatnie, co musisz zrozumieć. Kiedy ona czuje zainteresowanie, jej ciało zdradza ją. Ale tylko wtedy, gdy patrzysz wystarczająco uważnie i wystarczająco mądrze. Nie w poszukiwaniu potwierdzenia swoich nadziei, nie z desperacją, ale ze spokojem, z ciekawością, z chęcią zobaczenia rzeczywistości taką, jaka jest. Mikroekspresje to język, który wszyscy mówimy, ale niewielu rozumie. To system komunikacji, który istniał, zanim ludzie nauczyli się mówić. To pierwotny sposób, w jaki ciała przekazują sobie, czego pragną, czego się boją, czego szukają. I jeśli nauczysz się tego języka, odkryjesz, że większość ludzi komunikuje o wiele więcej niż myślisz. Nie chodzi o to, żeby manipulować. Chodzi o to, żeby rozumieć. Bo zrozumienie daje ci wybór. Wybór, jak reagować. Wybór, czy zbliżyć się, czy się wycofać. Wybór, czy kontynuować, czy puścić. I to jest moc, którą daje ci świadomość mikroekspresji. Nie kontrola nad nią, kontrola nad sobą.
Więc następnym razem, gdy będziesz z kobietą, którą uważasz za interesującą, przestań słuchać tylko słów. Obserwuj jej wzrok, obserwuj, jak oddycha, jak nachyla ciało, jak reaguje na twoją obecność. A potem porównaj z tym, jak zachowuje się z innymi. I daj sobie czas. Nie wyciągaj wniosków po jednym geście. Pozwól, żeby wzorzec się pokazał. Bo jeśli ona cię lubi, jej ciało powie ci to wcześniej niż ona sama. A jeśli nie widzisz żadnych sygnałów, masz swoją odpowiedź. I to też jest wartość. Ponieważ możesz iść dalej, bez iluzji, bez nadziei, która paraliżuje. Możesz szukać tam, gdzie są prawdziwe sygnały. Życie jest zbyt krótkie, żeby zgadywać. Naucz się patrzeć. I zobaczysz. Teraz pytanie do ciebie. Czy zdarzyło ci się kiedyś przegapić sygnał, którego dopiero później się domyśliłeś? Albo odwrotnie, zobaczyłeś coś, czego nie było? Napisz w komentarzu. Chętnie przeczytam, co zauważasz u ludzi, z którymi rozmawiasz. Jeśli ten materiał dał ci coś wartościowego, zapisz go. Udostępnij komuś, kto potrzebuje tej wiedzy. I jeśli chcesz więcej treści z psychologii komunikacji, relacji, emocji i ludzkiego zachowania, zostaw subskrypcję. To kanał Psychologia z Anną Lustrzaną i tu mówimy o tym, co naprawdę się dzieje między ludźmi. Bez manipulacji, bez iluzji, tylko z psychologią, która działa. Dziękuję, że byłeś tutaj. Do zobaczenia.